W miniony weekend w Starej Wsi niedaleko Końskowoli miała miejsce niezwykła sesja fotograficzna. Fundacja Damy Radę zorganizowała fotokampanię Piękne, Silne, Wyjątkowe skierowaną do kobiet zmagających się z chorobami nowotworowymi oraz matek chorych dzieci. To już kolejna odsłona tej inicjatywy zapoczątkowanej w 2020 roku. Pierwsza tego typu sesja odbyła się w grudniu ubiegłego roku. Panie, które na co dzień toczą nierówną walkę z ciężką chorobą, tym razem mogły zrelaksować się i pokazać swoją urodę podkreśloną zabiegami wizażystów czy fryzjerów. Niedzielna sesja fotograficzna posłuży między innymi do stworzenia kalendarza. Następnym celem fundacji jest także stworzenie portretów kobiet zmagających się z chorobami nowotworowymi, co jest jednak bardzo kosztownym przedsięwzięciem. Jak tłumaczą pomysłodawczynie kampanii Piękne, Silne, Wyjątkowe, ma ona na celu szerzenie profilaktyki antynowotworowej, zachęcanie do badań, ale również oswajanie ludzi z tematem choroby. Data sesji nie była przypadkowa. Wydarzenie zbiegło się z obchodzonym niedawno Światowym Dniem Walki z Rakiem.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.